Siema skejty, wbijamy dzisiaj z ekipą do Chełmu Śląskiego. Miejscowość ma około sześciu tysięcy mieszkańców, a mają taki skatepark, że nie jedno wielkie miasto mogłoby pozazdrościć. Ja zazdroszczę takiego skateparku, bo projekt jest pomysłowy, nawierzchnia fajna, wszystkie przeszkody mają odpowiednie kąty. Sami zobaczcie, jak śmigamy na nim.
W ogóle śmieszna sytuacja, bo ziomek, który poszedł po petycję do wójta, jak został wybudowany skatepark, to może jeździł tu z pięć razy i wyprowadził się do Katowic.
Jak wrażenia? No fajny park, bardzo mały, przeszkody przyjemne dosyć, więc można miło spędzić czas tutaj w Chełmie Śląskim. Polecam.